Kompensaty w systemie Atom ERP pozwalają równoważyć zobowiązania i należności z tytułu płatności do faktur kosztowych czy sprzedażowych. Żeby utworzyć kompensatę, należy wejść w zakładkę Księgowość, a następnie kliknąć Kompensaty. Po przejściu do kompensat widzimy standardową listę wszystkich utworzonych w systemie kompensat. Możemy także skorzystać z filtrów, które znajdują się nad listą. Dodając nową kompensatę, najpierw należy wybrać firmę, której ona dotyczy w przypadku aktywnego modułu wielofirmowego oraz datę kompensaty. Po zatwierdzeniu zostaniemy przekierowani do kolejnej części formularza. Należy wybrać w nim walutę kompensaty, a także kontrahenta, którego ma dotyczyć kompensata. Lista wszystkich kontrahentów, dla których można utworzyć kompensatę, znajduje się na dole formularza. Dodatkowo na tym etapie można określić schemat księgowy, według którego ma zostać rozliczona kompensata. Po zatwierdzeniu tych danych w formularzu wyświetlą nam się wszystkie należności oraz zobowiązania względem danego kontrahenta. Wybierając zobowiązania i należności, najlepiej zrobić to w sposób jak najbardziej zbilansowany. Po zapisaniu formularza kompensata zostanie utworzona. W widoku kompensaty widzimy należności i zobowiązania, numery faktur, terminy płatności, datę płatności, a także kwotę. W zakładce Podgląd widzimy dokument kompensaty utworzony na podstawie szablonu. Klikając na numer faktury możemy przejść do jej widoku. Po utworzeniu kompensaty w panelu Płatność, zarówno dla faktur zakupowych, jak i sprzedażowych zostanie ona zaplanowana. Jednak dopiero po zatwierdzeniu kompensaty zostanie ona potwierdzona, a status płatności faktury zmieni się na zapłacony, zarówno dla faktury sprzedażowej, jak i dla faktury zakupowej. Przy płatnościach kompensowanych na podstawie kompensaty pojawi się znaczek dwóch strzałek. Po jego kliknięciu zostaniemy przekierowani do widoku kompensaty. W przypadku, kiedy kwota należności lub kwota zobowiązania jest niższa od drugiej kwoty, płatność zostanie podzielona. Tak więc w tym przypadku po zatwierdzeniu kompensaty kwota należności zostanie spłacona, natomiast kwota zobowiązania zostanie podzielona na płatność, która została uregulowana kompensatą oraz kwotę pozostałą do zapłacenia. W takim przypadku status płatności dokumentu zmieni się na opłacony częściowo.
Po zapisaniu kompensaty możliwe jest jej zaksięgowanie. Standardowo w formularzu możemy nadać nazwę i opis, a także wskazać datę dokumentu oraz jego walutę. Jeżeli nie uzupełniliśmy schematu księgowego podczas tworzenia kompensaty, pola zostaną puste i należy uzupełnić schemat księgowania. Kiedy uzupełnimy schematy księgowania, formularz wystarczy zapisać.